Na konferencji prasowej radnych Sejmiku Województwa Podlaskiego z Prawa i Sprawiedliwości. Szanowni Państwo, dzisiaj chcieliśmy powiedzieć o wniosku, który już został formalnie złożony do Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podlaskiego. Wniosku, który dotyczy ujęcia w projekcie zmiany programu Fundusze Europejskie na lata 2021-2027 budowy drogi, przebudowy drogi Augustów-Suwałki, drogi numer 662. Szanowni Państwo, wiemy, że w ramach zmian projektu przygotowywany jest dokument, z którego obecny Zarząd Województwa Podlaskiego, z którym obecny Zarząd Województwa Podlaskiego będzie negocjował z Komisją Europejską zmianę programu. Pierwsza zmiana już była, teraz jest zmiana dotycząca wydatkowania środków na obronę, na kwestię obrony cywilnej. Dlatego my jako radni Sejmiku Województwa Podlaskiego zgłosiliśmy wniosek o to, żeby uwzględnić jako projekt strategiczny, niekonkurencyjny, przebudowę tej drogi, o której wspomniałem. Szanowni Państwo, ta droga jest bardzo ważna z punktu widzenia gospodarczego, ale też jest istotna z punktu widzenia bezpieczeństwa naszego państwa i regionu, ale też jest bardzo ważna z punktu widzenia turystycznego. Uważamy jako radni Sejmiku Województwa Podlaskiego, ale też i zebrani tutaj samorządowcy, że trzeba iść dalej za ciosem, bo pierwsze działania już zostały podjęte za tamtej kadencji, gdzie wpisaliśmy pieniądze, które były w budżecie przeznaczone właśnie na dokumentację techniczną. Jest już pozwolenie na budowę i uważamy, że jeżeli teraz jest przewidywana zmiana tego programu, to można w ramach środków przeznaczonych na obronność część tych środków przeznaczyć właśnie na tą drogę. Oczywiście należy też pamiętać, że środki wolne są choćby w celu politycznym trzecim, czyli w tym przeznaczonym na transport, gdzie też z ostatniego posiedzenia komisji rewizyjnej widzieliśmy, że niewykorzystane są fundusze i można jeszcze do tego dołożyć i też z budżetu województwa, tak żeby można było tą istotną dla Sejmiku Województwa Podlaskiego, ale też i myślę dla całego regionu drogę zrealizować. Szanowni Państwo, samorządowcy z powiatu augustowskiego, suwalskiego, monieckiego wielokrotnie już o tym mówili na wielu spotkaniach, zarówno z nami, jak pełniliśmy funkcję w Sejmiku Województwa Podlaskiego, jak spotykaliśmy się na wielu spotkaniach, czy to z przedstawicielami rządu, czy też samorządu. Droga jest bardzo istotna. Została nam przekazana parę lat temu ze względu na to, że została wybudowana droga S8 i dlatego Domagamy się, aby zarząd województwa umieścił tę właśnie drogę w tym projekcie dokumentu. Ma na to czas, tym bardziej, że na najbliższym posiedzeniu Sejmiku Województwa Podlaskiego chcemy, żeby przedstawił zarząd treść mandatu negocjacyjnego z Komisją Europejską. Jest to nic innego jak to, co obecny zarząd ma zamiar przeznaczyć właśnie na obronę cywilną. Zaznaczam tylko, że jak pełniłem funkcję marszałka województwa podlaskiego, chodziło nam o środki ekstra, o środki dodatkowe dla naszego regionu z punktu widzenia naszego położenia. Czy nazwiemy to regionem przyfrontowym, czy nazwiemy to trudnym sąsiedztwem, to nie ma znaczenia. Te środki powinny być w województwie podlaskim i też w innych regionach naszego kraju, tak jak warmińsko-mazurskie, lubelskie czy też podkarpackie, dołożone do naszych budżetów jako środki ekstra. Trudno, mamy taką sytuację, jaką dzisiaj mamy, to znaczy zarząd województwa zgodził się na to, żeby przeznaczyć część tego programu, ale nie jako środki dodatkowe, tylko w ramach tej puli, którą dysponujemy jako organ. No i chcemy, żeby ta inwestycja znalazła swoje miejsce. Szanowni Państwo, ja też powtarzałem wielokrotnie, że będę domagał się takiej informacji od zarządu i taki w imieniu klubu wniosek został złożony o to, żeby na najbliższym posiedzeniu Sejmiku zarząd przedstawił informację, co ma zamiar osiągnąć, jeśli chodzi o zmianę programu Fundusze Europejskie dla Podlasia. Dziękuję bardzo.
Panie Marszałku, Szanowni Państwo, dziękuję za obecność również samorządowcom obecnym na naszej konferencji z powiatu augustowskiego. Mówimy o bardzo istotnym zadaniu, o zadaniu mianowicie polegającym właśnie na przebudowie drogi wojewódzkiej 662 wraz z budową ścieżki rowerowej. Złożyliśmy właśnie petycję, którą już złożyliśmy do biura sejmiku. Inwestycja jest bardzo, ale to bardzo potrzebna. Z tych środków można wydzielić tą pulę, która mogłaby zostać przeznaczona na budowę tej drogi, która w zasadzie ma wszystko oprócz finansowania. O tą drogę niezwykle mocno również walczył obecny tutaj Waldemar Jedliński, członek powiatu augustowskiego, który przypomnę, że już w 2019 roku zebrał prawie 800 podpisów mieszkańców, którzy upominali się z gminy Nowinka o budowę, o rozbudowę tej drogi, o to, aby właśnie powstała również ścieżka rowerowa przy tej jezdni. Podpisali się wtedy również wszyscy samorządowcy, burmistrz miasta Augustowa, wójt Nowinki, prezydent miasta Suwałk, bo każdy z tych lokalnych włodarzy wie, że ta inwestycja jest niezwykle potrzebna i chcemy doprowadzić do tego, żeby ona powstała. Na wniosek właśnie pana Waldemara Udało się wpisać środki dzięki przychylności marszałka województwa podlaskiego, pana Artura Kosickiego, o to, aby ten projekt powstał i on powstał, jest gotowy z pozwoleniem na budowę, a więc w zasadzie można do tej inwestycji przystąpić. Mam nadzieję, bo to jest takie, sprawdzam dla obecnego zarządu województwa podlaskiego, że zależy mu na rozwoju całego województwa podlaskiego, zależy mu na rozbudowie sieci infrastruktury drogowej i te środki zostaną przeznaczone właśnie na realizację tego zadania. Waldemarze?
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, tu prawie Pan Marszałek i Przewodniczący Komisji Infrastruktury, Pan Wnukowski, Paweł, prawie wszystko powiedzieli, ale proszę Państwa, ja jestem jakby, bo teraz się czuję jakby winowajcą tego całego zajścia, bo w 2020 roku w imieniu mieszkańców tych miejscowości, a miejscowości, żeby nie być gołosłownym, jest 28, na czele, proszę Państwa, miało być ich mniej, ale dołączyły Suwałki razem z prezydentem na czele i burmistrz Augustowa. Proszę Państwa, ta droga jest potrzebna jak tlen, jak powietrze dla mieszkańców. Ona jest zniszczona. Schengen, ja chciałem tylko jeszcze do historycznie trochę nadmienić tutaj. Schengen zrobiło to, że niestety granice znikły. I została wybudowana obwodnica, która jest dłuższa o 15 km. I ta droga 662 wojewódzka, niestety wlały się wszystkie samochody Schengen, które przejeżdżają właśnie przez te miejscowości, o których tutaj jest w petycji. Proszę Państwa, my braliśmy pod uwagę najważniejsze rzeczy, które potrzebne są człowiekowi. Zdrowie, bezpieczeństwo i środowisko. No proszę Państwa, jeżeli ludzie przesiądą się na rowery, jeżeli będziemy mieli ścieżkę rowerową, już ja nie mówię o modernizacji, bo ja nie wiem, kto przyjął taką tutaj, prawda, koncepcję, żeby robić modernizację. Modernizacja zatrzyma tę drogę na jeszcze może dekadę. Bo jeżeli w ciągu 5 lat, w 2020 roku została złożona tutaj petycja na ręce pana marszałka, którzy byli naprawdę bardzo życzliwi, chciałem bardzo serdecznie im podziękować, wprowadzili, zabezpieczyli środki na wykonanie projektu. Projekt został już wykonany i w 2024, może trzeba policzyć, ja już to wyliczyłem, w grudniu będzie rok, jak się nic nie robi w tej materii. Wydatkowano ponad 3,5 miliona złotych. Proszę Państwa, ja apeluję do radnych, do radnych wojewódzkich, do Do marszałka, do zarządu, do wszystkich tych, którzy widzą tą potrzebę. No bo nam chodzi o zdrowie, o bezpieczeństwo i o środowisko. I chcemy, aby ta droga służyła mieszkańcom. Ja występuję w imieniu mieszkańców, proszę Państwa. A co ja mam im powiedzieć teraz? Zajechać i powiedzieć, słuchajcie, nie ma pieniędzy? Mało tego, buduje się przy tej drodze powstała jednostka saperów. Mało tego, to teraz tak, strzelnica jest na tej drodze. Gdzie oni będą robić zaprawę poranną? Przyda się dla nich, trzeba włączyć im wojsko do tego, żeby oni widzieli to i wspomogli nas w tej materii. Dlatego jeszcze raz bardzo serdecznie apeluję, już rok mija i ja nie widziałem, żeby ktoś jeszcze tam z łopatą się kręcił. A już powinno tak być. Proszę Państwa, chcieliśmy tutaj się przypomnieć bardzo jeszcze raz. Chciałem bardzo serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy po poprzedniej kadencji podeszli do tego życzliwie i myślę, że ta Rada Zarządu Wojewódzkiego, radni i cały zarząd na czele z marszałkiem i wicemarszałkiem i z całą władzą, która funkcjonuje i reprezentuje to środowisko całe, prawda, w naszym regionie. Ja nie chciałbym mówić dla nich, słuchajcie, byliśmy B, a teraz jesteśmy C. No bo na to wygląda. Jeżeli 5 lat trwa, a już minęło, przepraszam, a tylko to mamy, co mamy. Także chciałem tylko tyle. Jeszcze na pewno będzie, no myślę, że nie będzie takiej potrzeby, żeby przyjechać tutaj i manifestować, że to zostanie wzięte pod uwagę i naprawdę wszyscy mieszkańcy będą wdzięczni dozgonnie za to, jeżeli to powstanie. Dziękuję bardzo. Tylko tyle chciałem powiedzieć.
Czy ja mogę pytanie?
Tak, proszę bardzo.
Panie Marszałku, czy dokumentacja ma jakiś termin przydatności, kiedy on mija i czy wiadomo, jaki byłby koszt budowy i budowy ścieżki?
Zgodnie z ustawą Prawo budowlane pozwolenie jest ważne 3 lata. Także to jest ten okres, kiedy należy je skonsumować. Jeśli chodzi o koszt drogi, to jest około 200 milionów złotych. Tak to wynika z planu transportowego. Dlatego też na tej konferencji wskazałem dwa źródła finansowania, właściwie jedno. Jedna część tej drogi to jest nic innego jak środki w ramach zmiany programu i przeznaczenia część funduszy właśnie na obronę cywilną, a druga część to to, że na ostatniej komisji rewizyjnej widzieliśmy, bo mamy to co komisję, pokazywane jak wyglądają fundusze w związku z wykorzystaniem programu. Wtedy, to było koniec czerwca, wykorzystanie programu na osi numer 3, czyli na transporcie, wyglądało w taki sposób, że było wolnych 160 milionów.
Czyli jeżeli te pieniądze ze sobą połączymy, to spokojnie na tą drogę wystarcza. No zakładam, że to się trochę zmieniło, ale nie dużo, bo jeśli chodzi o wdrażanie środków europejskich, obecny zarząd ma bardzo duży problem. Nie jest w samej czołówce regionów, tylko jest na samym końcu. W związku z tym domniemuję, że jest sytuacja taka, że około 130 z tych 160, 120 milionów wolnych środków niezakontraktowanych w programie jest. Do tego mieliśmy wielkie, szumne zapowiedzi ściągania środków przecież przez obecny zarząd. Mimo że ta pula, o której już powiedziałem, spokojnie umożliwi wykonanie tej drogi, to można przecież postarać się o to, żeby tych środków wreszcie w jakikolwiek sposób ściągnąć do naszego regionu, bo z interpelacji, którą składaliśmy z radnymi jakiś czas temu, to było 2-3 miesiące temu, wynika, że nic jeszcze nie wpłynęło jako środki dodatkowe na infrastrukturę drogową. Czas, żeby zarząd się ruszył, czas, żeby zaczął pracę, z tego powodu, że ta infrastruktura cały czas wymaga nakładów i te drogi powinny być przebudowywane, remontowane w taki, a nie inny sposób. Nawet kwestia przeznaczenia środków na remonty jest niższa niż za wcześniejszego zarządu, a my taką potrzebę widzieliśmy.
Czyli do kiedy? Te 3 lata, kiedy by minęły?
No jeżeli pozwolenie jest wydane w tym roku, no to mamy 2025 rok, to do 2028 powinno być skonsumowane.
Ruszyć pracę.
Tylko pamiętajmy Państwo, że jest jedna kluczowa sprawa w tej sytuacji. Ostatnio zarząd chwalił się, że są środki w ramach Breast Cancer Unit. Ja się cieszę, że te środki są. Tylko szanowni Państwo, mało kto o tym wie, Państwo może nie, ale w momencie, czyli w 2023 roku, jak składaliśmy wniosek, wartość inwestycji była 256 milionów. Teraz jest wartość 280 milionów. Mogę tutaj trochę się mylić, tak? Wtedy wkład własny szpitala, zaznaczam, nie województwa, wynosił 26 milionów. Teraz wkład własny wynosi 60 milionów. I trzecia rzecz, wtedy szpital miał wynik finansowy plus 45 milionów. Teraz ma wynik finansowy minus 60. I abstrahuję od tego, że już byśmy czekali, kiedy, tak jak w przypadku Spodków, mamy przeciąć wstęgę i otworzyć ten ośrodek, a nie dopiero byśmy zaczynali inwestycje. A wiemy, że w przypadku na przykład chorób onkologicznych czas to jest kwestia życia i śmierci. Dlatego, szanowni Państwo, nie wygląda to dobrze dla naszego regionu. Ale tak jak mówimy, choćby w tym przypadku decyzję trzeba podejmować szybko, program musi być zgodnie z przepisami zmieniony do końca tego roku. Ta zmiana musi być uzgodniona z Komisją Europejską, dlatego czekamy. Mamy nadzieję, że to znajdzie przychylność zarówno radnych Sejmiku Województwa Podlaskiego, jak i też samego zarządu.
Był jakiś komunikat z rządu, że przyjęli już projekt właśnie zmiany z tych funduszy europejskich, że będą do komisji się udawać. Czy już jak tego nie ma tam zawartego, to można to jeszcze dorzucić?
Szanowni Państwo, obecny zarząd nie tłumaczy nam, co robi i w jaki sposób robi.
Ale że coś takiego.
Na ostatnim sejmiku chcieliśmy się dowiedzieć, jaka jest treść mandatu negocjacyjnego. Przekładając to na język dostępny, chodzi o to, żeby zarząd nam odpowiedział na pytanie, jak chce zmienić projekt programu Fundusze Europejskie dla Podlaskiego. To znaczy, co będzie nierealizowane w ramach tego projektu, które zadania i środki na nie zostaną niezrealizowane bądź przeniesione na te działanie związane z obroną cywilną. Taki punkt jest już na sesji, powinien być wstawiony na sesji Sejmiku Województwa Podlaskiego, która ma się odbyć 27 października, po to, żebyśmy się wspólnie dowiedzieli, jakie zamiary ma Zarząd Województwa Podlaskiego, mogli właśnie o tym dyskutować i ewentualnie wnosić swoje poprawki bądź jakieś inne pomysły do tego, żeby wykorzystać te środki tak, a nie inaczej. Nie wiem, nie znam tego, panie redaktor, komunikatu, no,
Wczoraj wieczorem się pojawił w konferencji prasowej, że rząd przyjął już
że?
Zmiany.
dokument zmiany i będzie teraz negocjował z komisją.
Ale to region musi uzgodnić z Komisją Europejską.
Z komisją bezpośrednio.
Jeśli chodzi o program regionalny, to tutaj właściwa jest, oczywiście, że jest otwarta, także
Rozumiem, właśnie to chciałam dopytać. Czyli wszystko jest tu jeszcze otwarta karta, że można tutaj, tam tylko kwoty zostały podane, ile może być przeznaczone z funduszy europejskich na obronę cywilną. Tam było chyba 100 coś milionów, tak?
oczywiście, że tak, ale tu jest jeszcze wszystko otwarte, dlatego ten wniosek czekamy. To jest domena zarządu województwa podlaskiego, nie do końca rządu. Czekamy, co z tym wnioskiem zrobi obecny zarząd. Tak jak tu powiedział pan Waldemar, to nie jest kwestia, która dotyczy PiS-u, Platformy czy Polski 2050. To jest kwestia mieszkańców naszego regionu. To oni są partią, która nas wybrała do tego sejmiku i gdybyśmy my mieli wpływ na to, w jaki sposób jest zarządzany samorząd województwa podlaskiego, myśmy konsekwentnie wszystkie drogi po kolei z planu transportowego realizowali. Proszę zwrócić uwagę, Łapy Wysokie Mazowieckie jest realizowana, Siemianówka, Tarnopol, tamta część tych dróg też, Łomża, Mężenin też. Tu nie mamy nic nowego. Nie będę już mówił o drogach, które są istotne z punktu widzenia bezpieczeństwa państwa, bo już mieliście państwo doświadczenia z tym.
A ja się jeszcze zapytam tradycyjnie o drogę rowerową Hajnówka-Białowieża i linię kolejową.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Czy Państwo coś wiedzą na ten temat i czy coś możecie zrobić?
Panie redaktorze, tak jak rozmawialiśmy poza kamerami, czyli mniej oficjalnie, padła informacja o tym, że nie będzie ta sieć realizowana z funduszy europejskich dla Podlaskiego na lata 2021-2027. Myśmy takie założenie przyjęli do programu. Obecny zarząd to wykreślił. Na razie twierdzi, że będą te środki przeznaczone na szynobusy. Czy tak będzie? Zobaczymy. No ja uważam, że to jest błąd z tego powodu, że na szynobusy można było spokojnie uzyskać środki w ramach naborów z KPO. Tam była nawet w pewnym czasie wartość dofinansowania 95%. Z tego powodu można było spokojnie tam zaaplikować, a te pieniądze utrzymać i w porozumieniu z starostwem powiatu hajnowskiego zrealizować to.
Czyli to rozumiem, że odwleka się w czasie realizacja.
W mojej ocenie już nie ma tego tematu w programie.
Mhm.
Zostało to wykreślone.
I mówimy też o drodze rowerowej, bo
W mojej ocenie wszystko. Znaczy, jeżeli przyjmiemy, że droga rowerowa ma być przy linii, to pewnie tak, ale tutaj nie widać żadnych dowodów na to, że to by się posuwało dalej do przodu.
wszystko. Aha. Tak. Mhm. Jako wspólny projekt.
To są odwrotnie. Chyba na ostatniej sesji sejmiku mieliśmy też przesunięcie w budżecie, w WPF-ce, tak żeby było można dalej jeszcze to odsunąć w czasie.
Mhm. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję Państwu.